Cześć, witaj na moim kanale. Fajnie, że mnie odwiedzasz. Czy taka sytuacja jest Ci znajoma? O tak? Też masz takie problemy z drzwiami? Dobra, to fajnie, bo <laughs> spróbuję wymienić rolki właśnie w kabinie i być może coś się przyda z tego filmiku. Zrobię to na przykładzie akurat tej kabiny o nazwie Ravena, aczkolwiek mocowanie tych rolek prawdopodobnie będzie takie samo, podobne jak w Twojej kabinie. Ta kabina akurat no nie jest zbyt jakaś droga, takiej dość słabej jakości, więc wiadomo, te rolki też jakichś szału nie zrobią. Różnie to może być, no, czasami mogą wytrzymać kilka lat takie rolki. No i w końcu przychodzi taki moment, że trzeba coś z tym zrobić, bo tak jak to widzieliście przed chwilą, drzwi zaczynają się zacinać, zaczynamy szarpać coraz bardziej nerwowo. Może nawet się zdarzyć, że to może wypaść, jak za mocno szarpniemy, aczkolwiek nie powinny. Gdyby ktoś próbował robić jakąś konserwację tych rolek, może za jakiś czas, być może gdzieś to przedłużyłoby żywotność, aczkolwiek nie wiem, czy ma to za bardzo sens. Dostęp do tych rolek jest trochę utrudniony, ponieważ one są w takich prowadnicach, prawda, w tej górnej i dolnej. Tak jak tu widzicie, nie? To jest jedna prowadnica. I tam na dole mamy sobie, prawda, drugą przy brodziku, na brodziku prowadnicę, tak? I tutaj sobie chodzą je w środku od wewnętrznej strony i tam dostęp jest utrudniony. Natomiast oczywiście te rolki pracują w utrudnionych warunkach, bo woda plus osad, jak wiadomo, równa się po prostu kamień. One prędzej czy później zajdą tym kamieniem. No i efekt po prostu będzie taki, że z czasem będą miały coraz większe, coraz większe opory, aż w końcu przestają pracować, drzwi zaczynają się blokować. No i jest tak, jak to przed chwilą widzieliście. Na szczęście wymiana takich rolek nie jest zbyt trudna i koszt również nie jest zbyt wysoki. No dobrze, to spróbujmy to ogarnąć. Przed zakupem musimy sprawdzić, jakie te rolki mamy, prawda? Te rolki przeważnie ściąga się od dolnej. O, tu mamy dolną prowadnicę, nie? Tak.
I podobnie jak u góry, tutaj chodzą nasze rolki. Teraz musimy sprawdzić, aha i właśnie, musimy sprawdzić, czy potrzebujemy i dół, i górę, czy gdzie się częściej to zdarza, potrzebujemy tylko dolne rolki, tak? Bo te dolne rolki są narażone bardziej na szybsze zużycie. Często jest tak, że te górne śmiało jeszcze będą śmigać, a dolne po prostu trzeba tylko wymienić. Więc warto to sprawdzić przed zakupem. Więc dobrze, spróbujmy się dobrać do tych rolek. Tak to wygląda. Przeważnie zaczynamy demontaż od dolnej roleczki sobie. Widzicie? Jest, o widzicie, tutaj jest taki przycisk. Jak go wciśniemy, to rolka powinna nam wyjść z prowadnicy. Tak się odblokowuje te dolne rolki i później dopiero drzwi się całe ściąga z prowadnic. Jeżeli wciśniecie, o, tak jak tu widać, trzeba wcisnąć i rolka powinna nam wyjść z prowadnicy. Widzicie? I to ostrożnie, bo drzwi, one już sobie latają. Wystarczy je tylko lekko unieść i wyciągnąć górne rolki. Drzwi już mamy na wierzchu. I teraz tak, musimy sprawdzić, co to my za rolki mamy, tak? I tu zobaczcie, pierwsza sprawa, czy są wymienialne same rolki, czy tu jest śrubka. Prawdopodobnie będzie. Więc często jest tak, że nie musimy całego mechanizmu kupować, tylko wystarczą nam same rolki. Aczkolwiek koszt całego tego mechanizmu też nie jest zbyt wielki. Więc dobrze, dolne rolki mamy odpięte, tak? Teraz spróbuję ściągnąć drzwi, żeby zobaczyć, żeby sprawdzić, jak wyglądają górne rolki. Widzieliście to, prawda? Podnosimy lekko do góry, do środka i drzwi powinny wyjść. I teraz sprawdzam, jak się mają górne rolki. Jeżeli dobrze pracują, nie zacinają się, to spokojnie możemy je zostawić, a wymienić tylko dolne. I tak jak tu widzicie, te górne przeważnie są podwójne, tak? Te wózki są podwójne, po dwie roleczki. Tu sprawdzam sobie, jak chodzi to łożyskowanie tych. Jeżeli widzicie, że to chodzi ok, no to nie, według mnie nie trzeba tego wymieniać. I teraz sprawdźmy jeszcze, jak dolne wyglądają. No zobaczcie. Widzicie, już nawet ta jeszcze może chodzi, ale zobaczcie, ta druga już jest zablokowana całkowicie. Może gdzie to będzie widać tutaj bardziej. Tu będzie widać. Widzicie, ta jest zablokowana już całkowicie, ta druga. I teraz ja już wiem, że muszę wymienić tylko dolne rolki, czyli 4 sztuki pojedyncze. Teraz przed zakupem muszę sprawdzić, jaki mam rozmiar tych rolek. Śrubka mocująca rolkę, cały ten mechanizm do szyby jest ukryta tutaj, prawda, Pod tą zaślepką, tak? Musimy ściągnąć, żeby zobaczyć, dobrać się do naszej śrubki. Po ściągnięciu zawleczki prawdopodobnie zobaczymy, że będziemy potrzebować śrubokręt krzyżak. Możemy to sobie już odkręcić. No dobra, za chwilę. Wykręcam jedną śrubkę. Lekko trzeba rozchylić ten mechanizm. I tak to wygląda z bliska. Teraz muszę zmierzyć sobie średnicę tego kółeczka, bo to będzie mi potrzebne przed zakupem. I teraz, jeżeli kupicie cały mechanizm, to ok. Jeżeli chcecie kupić same kółeczka i tylko ze śrubką wymienić, to trzeba będzie sprawdzić jeszcze, jaki rozmiar gwintu, prawda, żeby to nam przypasowało. No tak to wygląda po odkręceniu tej śrubki. Widzicie, jak to jest wszystko już jest, ile jest osadu na tym. Ten kamień po prostu wchodzi w środek i no, rolka przestaje pracować po prostu. I teraz ja sobie zmierzę tutaj, jaki mam rozmiar tej rolki. I u mnie bodajże tutaj było 25 mm. Jeżeli same roleczki, no to jeszcze musimy zmierzyć, jaki mam otwór. Tu chyba z tego co pamiętam było 5 mm. I tu pytanie, czy chcecie kupować konkretnie pod swój model. Aczkolwiek nie wiem, czy to ma uzasadnienie. Po prostu można kupić zamienniki. Za chwilę sprawdzimy, jaki jest tego wybór. Bo wiecie, jak to jest w tych sklepach. A to nie ma naszego modelu, a to coś się pozmieniało w technologii, a to trzeba czekać. Zobaczmy, co tam będziemy mieli w ogłoszeniach. No i zobaczmy sobie na przykład na Allegro. Wpisujemy sobie, prawda, rolka do kabiny prysznicowej, coś w tym stylu. Wiemy, ile sztuk potrzebujemy, czy pojedyncze, czy podwójne, czy cały wózek, czy same kółeczka. Bo w sumie najbardziej to nas interesuje. Zakładamy, że kupicie sobie cały wózek, to w tym momencie najbardziej będzie nas interesować średnica, a właśnie ten wymiar, średnica po prostu kółeczka naszego i tyle. Zobaczmy, co tu mamy w opisie. Rolka pojedyncza, dolna wypinana, model i tak dalej. Oczywiście zamawiamy sobie na sztuki, przykładowo same dolne to 4 sztuki, pojedyncze, średnica kółka i to nas bardzo tu interesuje. Tak, czyli 25 mm. Z łożyskiem typu i tak dalej, te rolki wykonane, ok, ok. Ze stali nierdzewnej, no fajnie by było, żeby to tak nie rdzewiało. Kulkowo łożysk, no, rolki. Z łożyskami kulkowymi. No jakbyśmy kupili troszeczkę lepsze takie te zamienniki, no to byłaby szansa, że pochodziłoby to dłużej.
No bo w oryginalnym zestawie kupimy tą kabinę, no jeżeli kabina kosztuje powiedzmy, nie wiem, z 1000 zł, no to wszystko wiadomo jest bardzo słabej jakości, no to te rolki też będą bardzo słabiutkie. Zalecana grubość szyby też przy okazji możemy sobie zmierzyć, aczkolwiek one będą podobne, bo tam jest dosyć spora tolerancja, 4-6 mm, szerokość otworu. To wszystko będzie bardzo, bardzo podobne. Bardzo ważna jest właśnie tutaj średnica tego kółka, po prostu żeby nam to weszło w prowadnicę i dobrze nam to chodziło. Zresztą myślę, że nie będzie jakichś większych problemów. No i dobrze, mam zamówione kółka, przyszły. Ja wymieniłem tylko same kółka. Te wózki zostawiłem. Stare. Więc jeżeli pasują mi śrubki nowe, jeżeli nowe nie pasują, bo przeważnie ze śrubkami się zamawia te kółka. Gdyby śrubki nie pasowały, możemy stare nasze założyć. Dokręcam tylko, sprawdzam, czy chodzi fajnie. I to samo wykonuję z pozostałymi rolkami. Po zamontowaniu drzwi w odwrotnej kolejności, czyli wkładam najpierw od góry, tak, żeby weszły mi wózki w prowadnicę. Następnie na dole klikam przycisk, żeby wskoczyło. Sprawdzam, czy chodzi. I teraz pozostaje tu jeszcze kwestia regulacji. Może tak być, że trzeba będzie poprawić tą regulację, żeby te drzwi się fajnie równo zamykały, ale i żeby po prostu po zamknięciu tu wszędzie szczelina, prawda, była taka jak trzeba, żeby nie było szpary. I teraz zobaczcie, jeżeli drzwi nie przylegają na całej swojej wysokości do siebie, to tutaj u góry w tych wózkach mamy takie śrubki, widzicie? I to jest właśnie regulacja. I w zależności od tego teraz, czy będziemy wkręcać śrubkę, czy odkręcać, drzwi będą albo się podnosić, prawda, to będziemy widzieć, jak to będzie pracowało. Jak będziemy wkręcać, od razu będziecie widzieć. Najlepiej drzwi po prostu zamknąć do siebie i będziemy widzieć, co się dzieje. Tak, żeby one, trzeba tak wyregulować lewe i prawe drzwi, żeby one też względem siebie, prawda, mniej więcej równo te drzwi po prostu były zamontowane. No, sprawdzam jeszcze raz, jak się zamyka. Widzicie, równiutko, żeby woda później nie wypływała. No i co? Po regulacji sprawdzam ponownie, jak się zamykają drzwi. Jeżeli ładnie przylegają, woda nie będzie wyciekała, drzwi chodzą bez większych oporów. I po zabiegu. Tyle w temacie.
To wszystko. Dzięki Ci za Twoją uwagę. Będzie mi miło, jeżeli postawisz łapkę w górę. Jeżeli masz jeszcze chwilę, zapraszam na mój kanał. Do zobaczenia, mam nadzieję. Pozdrawiam. Cześć.